Początek części autostopowej naszego wyjazdu rozpoczął się w Fort Augustus. Stamtąd nam się udało złapać stopa aż do Inverness. Po drodze był jeszcze jakiś zamek, ten zamek. Chciałyśmy go zobaczyć, ale się nie udało. Nie pamiętam z jakiego powodu, chyba był tam jakiś remont, więc wyrzucono nas tylko pod Inverness, przy samym jeziorze Loch Ness i tam też znalazłyśmy miejscówę, żeby się rozbić. Jaki dźwięk robi Loch Ness? Byłyśmy bardzo blisko zabudowań, więc nie było szans na rozpalenie ogniska i też na zjedzenie ciepłego jedzenia. Rozkminiając, jak tutaj godnie przeżyć, nagle obok ścieżki, którą szłam, zobaczyłam takiego jednorazowego grilla. Miał jeszcze na wpół zużyte węgielki, więc chcesz i masz, dzięki Ci potworze z Loch Ness. Zjadłyśmy elegancką kolację składającą się z zupek chińskich i z widokiem na jezioro Loch Ness.
To boli, jak przycisnę?
Tak. Rano nakarmili nas lokalsi i podwieźli nas. Wysiedłyśmy, byłyśmy już głodne atrakcji, zobaczyłyśmy jakiś pierwszy lepszy kościół, więc dobra, idziemy. Okazało się, że był polski, chociaż w Polsce ten witraż by nie przeszedł. W mieście planowałyśmy zobaczyć kilka muzeów. Trafiłyśmy na jakiś dzień, w którym wszystkie muzea były zamknięte, więc tylko przeszłyśmy się po mieście. Udało nam się zobaczyć jeszcze jakąś jedną katedrę. Znalazłyśmy jakieś tanie jedzenie typu kup trzy, zapłać za dwa, więc skoro miałyśmy dzień wolny od muzeów, pomyślałyśmy, że wjedziemy kawałek na północ do jakiegoś miejsca, w którym były ruiny katedry i zatoka, w której ponoć można było zobaczyć delfiny. Delfinów niestety nie było, ale za to była latarnia, która była całkiem ładna. Z tym nieplanowanym odbiciem na północ wiąże się jedna historia. Otóż podwiózł nas koleś, który był dość specyficzny. W jego aucie siedziałam na meblach, które wiózł i okazało się, że facet interesuje się kamieniami, ale nie takimi byle jakimi kamieniami, tylko magicznymi kamieniami. Mniej więcej w tym obszarze jest jakaś linia, która łączy kamień znajdujący się mniej więcej tutaj. Nie znalazłam go na mapie, ale lubię wierzyć, że on tam jest. <laughs> I ten kamień jest połączony jakąś magiczną linią energetyczną ze Stonehenge i ponoć na Wyspach Brytyjskich jest cała sieć tych kamieni, które się jakoś łączą i, i pewnie to ma jakieś większe znaczenie, ale się nie zagłębiałam w temat. Ponoć jakby się pojechało jeszcze dalej na północ, byłyby bardzo piękne widoki, ale tam też nie ma za bardzo żadnych zabudowań, żadnych, nie ma tam ludzkości za bardzo, więc uznałyśmy, że na autostop jest to za słaby pomysł, więc tak tylko mówię. Centrum bitwy pod Culloden. Przed wyjazdem zobaczyłam chyba jeden z bardziej znanych seriali dziejących się w Szkocji. Mam tu na myśli Outlandera. I ten serial opowiadał między innymi o tej bitwie, więc no trzeba było, trzeba było zobaczyć.
Nie wiem, czy tak można mówić o miejscach pochówku, ale śmiesznie było zobaczyć już z daleka, który kamień upamiętnia klan Fraserów, czyli ten klan, do którego należał główny bohater historii. Oczywiście mam na myśli kwiaty, które zostały pewnie zostawione przez jakieś psychofanki Jamie'ego Frasera, który chyba nawet nie był postacią historyczną, ale kto by tam wchodził w szczegóły. Następnego dnia trzeba było zjeść puchę mięcha, którą dostałyśmy od lokalsów. Była paskudna, smakowała jak psie mięso, ale taki urok autostopa. Przed otwarciem muzeum, bo spałyśmy przy samym muzeum, trzeba było się szybko zwinąć, żeby nas nikt nie nakrył na tym. Przed otwarciem zaliczyłyśmy jeszcze pierwsze kamienne kręgi lub też kopce. Mogłabym coś opowiedzieć o tym miejscu, ale najlepszą częścią jest to, że właśnie nikt nie wie, po co one tam powstały. Czy mam taki czerwony pysk? Jest chyba lepiej. Samo muzeum było takie sobie, ale to tam udało nam się dowiedzieć o możliwości kupienia kart, która jest jakby wejściówką na różne atrakcje Szkocji. I ja zapłaciłam około czterdzieści funtów, z tego co pamiętam, i po obczajeniu trzech, może czterech atrakcji już mi się w sumie koszt tego zwrócił. A, no tak, ta karta się nazywa National Trust of Scotland i tej organizacji podlegają właśnie różne miejsca, zamki, moje ulubione, ale też, nie wiem, domy historycznych osób, młyn, pamiętam, jeden zaliczyłyśmy, więc bardzo spoko opcja. A, drugi powód, dla którego lubię to muzeum, była tam ciepła woda, więc mogłyśmy się umyć. Potem też właśnie najczęściej w takich miejscach się myłyśmy. No właśnie nawet często się myłyśmy, nie spodziewałam się. Z Culloden złapałyśmy dwa stopy, oba były genialne. Pierwszy koleś robił nam przystanki przy plaży, katedrze i jeszcze nam postawił jedzenie. I drugi też był świetny i podwiózł nas do miejsca docelowego, chyba mojej ulubionej atrakcji. Mamy najzajebistszy nocleg w Szkocji. Jesteśmy obok kamiennego kręgu. Tu się suszą nasze ubrania. Tutaj mamy spanko.
Jesteśmy też królami byczków młodych.
Tu, dokładnie. Byczki tutaj przychodzą, zaciekawione. Siema. No siema, Majo. Co tam? I te krowy cały czas kaszlały i kaszlały właśnie nie tak jak zwierzęta, ale tak jak taki człowiek, jak taki chory człowiek. I całą noc nie mogłam przez to spać, ale i tak to dobrze <laughs> wspominam. Zupełnie żadnych ludzi nie było. Kolejny plus. Dzięki temu mogłyśmy tam potańczyć, pograć na harmonijce i wysuszyć ubrania. Dzień następny. Tamten dzień był super, bo między innymi udało nam się złapać yy, na stopa babkę, która najpierw nas zaprosiła do siebie do domu na jedzenie, więc wow, super, poznanie lokalsów. E, tam też poznałyśmy jej rodzinę. <laughs> I potem powiedziała, że no w sumie mam wolny dzień, więc mogę was podwozić, gdzie tam dzisiaj planowałyście. Na początku trochę czułam, że ją wykorzystujemy, bo O- okazało się, że ona wcale nie chciała zwiedzać, tylko chciała nas podwieźć, a w międzyczasie sobie czytała książki. E, jak ta babka nas podwoziła w różne miejsca, to tam mówiła, że o, na przykład w tym pałacu mieszkają ludzie z klanu takiego i takiego i ja uczę ich syna. Przyjaźnimy się i, i tam chodzę do nich na pikniki i na różne jakieś wydarzenia. Bardzo ciekawe to było dla mnie, że ludzie jeszcze tak, że to tak działa. Te dwa miejsca to był ten zamek i ten zamek. Oba były świetne, oba podlegały temu National Trust of Scotland. W pierwszym przypadku było to zwiedzanie z przewodnikiem, który wszystko wiedział o tym zamku, a drugi pod pewnym kątem wyglądał jak zamek Lorda Farquaada. To było taki last minute, bo już przewodnik wyszedł, ale nam jeszcze szybko pozwolili obskoczyć. Nie będę mówić za dużo o tych zamkach. Myślę, że trzeba tam być, żeby rzeczywiście wczuć się w to. Mogę tylko powiedzieć, że były naprawdę warte zobaczenia. Pod koniec ta niesamowita kobieta podwiozła nas jeszcze do miejsca, w którym mogłyśmy złapać kolejnego stopa i tak też się udało. Następny zamek, ten zamek był bardzo słaby, nie polecam, <laughs> nie da się tam wejść do środka. Nie dało się nigdzie spać w pobliżu, więc trzeba było się przejść kawałek. Tam też nam udało się rozpalić nasze pierwsze ognisko. W nocy nie mogłyśmy zasnąć przez dźwięki dobywające się z lasu. Brzmiały jak dziki. Potem stwierdziłyśmy, że to jednak pterodaktyle i rano okazało się, że rzeczywiście tam były pterodaktyle. Dwa... Ej, coś spada.
Stara, jego chyba trzeba dobić.
A tak serio to nie mam pojęcia, co to były za ptaki. Jak ktoś wie, może mi napisać. Miałam teorię, że to mogą być kormorany, bo tak wyglądały, były gigantyczne, ciemne i mniej więcej taka budowa ciała, tak mi się wydaje. Ale pewien znany ptasiarz powiedział mi, że nie, że kormorany są nieagresywne. Następny przystanek był ruiną zamku i to miejsce było naprawdę warte zobaczenia, bo było wielkie, fajne klify. <laughs> Można było wchodzić na piętra, na, do podziemi nawet. Polecam. Aberdeen. To co mogę powiedzieć, to tyle, że Aberdeen jest paskudne. Takie polskie Katowice, nawet go... Nie, nie Katowice, no gorzej. Było fajne całkiem muzeum, bardzo interaktywne, ale w taki dziecinny sposób. Ale to tyle, nie, nie warto. <laughs> Wydaje mi się, że nie warto. Ale przystanek następny to było coś.
Dzisiaj śpimy w bardzo fajnym miejscu. Przy klifach i zamku. I zaraz obok też była trasa z klifami i z mewami i też z fokami, które chyba słyszałam, ale nie widziałam ich. Tak nie podlegał tej wejściówce, ale i tak trzeba, ale i tak trzeba było to zwiedzić, bo to miejsce było przepiękne. A, po jednej stronie były te klify, po drugiej stronie były krowy. <laughs> Uwielbiam krowy. A dalej był taki akropol, nie wiem, co to było. O tak, jeszcze tam się udało nam zjeść ciepłe jedzenie. I było tam też sporo ludzi w kiltach, więc znowu klimacik. I tak się też zwiedza tą Szkocję, jeżdżąc od zamku do zamku, albo też od destylarni whisky do destylarni whisky, jak kto woli. By the way, te destylarnie są bardzo charakterystyczne ze względu na zakręcone chińskie daszki i z daleka można rozpoznać, w którym budynku jest produkowana whisky. Pod koniec dnia wylądowałyśmy przy młynie i tam też zasnęłyśmy. Było całkiem spoko, jak to młyn. Przyjemne miejsce, długo tam nie zabawiłyśmy. Kolejny stop jest godny opowiedzenia, bo była to babka, która była cała na różowo ubrana. Cał, jej auto też było różowe i w pewnym momencie zaczęła nam snuć teorię, na przykład, że ewolucja nie istnieje, bo skoro kangury mają torby, to musiał to zrobić Bóg. Ewolucja by tego nie zrobiła. Nie, nie ma mowy. Nie ma mowy, nie ma mowy. Podwiozła nas tylko w be- beznadziejne miejsce yy, Dundee, do kolejnego miasta, do, z którego też chciałyśmy jak najszybciej uciec. Uciekałyśmy bardzo długo, trzeba było iść przez jakąś godzinę przez most. I to było strasznie żmudne, bo miałyśmy plecaki ważące z piętnaście kilo, jak nie więcej. W końcu nam się udało znaleźć transport do Falkland Palace. To było super miejsce, bo w każdym pokoju był przewodnik, który wiedział wszystko o danym pokoju. Mogłaś się go spytać, a co to za mebel? I opowiadał ci historię od powstania tego mebla po aż do teraz. Ciekawostka. Ludzie z tego klanu, do którego należy ten pa- pałac, nadal tam mieszkają, tylko nie w części muzealnej, tylko gdzieś tam indziej. W jednym z pokojów na, na szczycie wieży w bibliotece <laughs> poznałyśmy bardzo miłą panią. Jak się dowiedziała, że autostopujemy i dowiedziała się gdzie, zaoferowała nam podwózkę. Więc szybko trzeba było się tylko uwinąć, zanim ona skończy pracę. W ten sposób skończyłyśmy część autostopową, bo to był już nasz ostatni przystanek, czyli powrót do bazy. Na miejscu wujek nas przywitał swoją kolekcją whisky. Następny dzień był dniem zero, w którym nic nie robiłyśmy, a to, co się działo później, opowiem w następnym odcinku.